Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Drugi konkurs wędkarski, tym razem dla tych, co zamawiali, zamawiają, czy będą zamawiać na Allegro coś. A więc lecimy, nie będę tutaj przedłużał. Dajemy lajka pod tym filmem konkursowym i macie link w opisie i w kartach. Subskryb- subskrybujecie kanał Wędkarstwo Mazowieckie. Zakupujecie jakąś rzecz na Allegro u mnie. Jeśli już zakupiliście, nie musicie tego robić. Link do tego mini sklepu mojego na Allegro macie w opisie. Tam są różne czapki, koszulki, zanęty, przynęty, gumy, żyłki, pelety i takie tam inne rzeczy. I teraz to co najważniejsze, piszecie komentarz, yy, biorę udział pod tym filmem konkursowym. Yy, dajecie numer od jednego do stu. Sami sobie wybieracie numerek, ważne, aby się nie powtarzał. Yy, I nazwę oraz, to co najważniejsze, nazwę z Allegro, abym mógł sprawdzić, czy faktycznie coś tam zamawialiście. No. Więc nazwa z Allegro, na, na, na Facebooku, zakupienie jakiejś rzeczy na Allegro, subskry-, subskrypcja kanału Wędkarstwo Mazowieckie, like tego filmu konkursowego i... A więc co, czas macie do dwudziestego maja, czyli miesiąc. Pierwsze miejsce to jest pięćdziesiąt złotych do wykorzystania u mnie w tym sklepie na Allegro, plus kilogram peletu, dwa kilogramy zanęty karpiowej oraz koszulka, koszulka, yy, którą możecie kupić też na Allegro. Czapka jeszcze, zielony kolor wchodzi w grę. I, i to chyba tyle. Drugie miejsce to jest dwadzieścia złotych normalnie otrzymujecie, wysyłam wam pocztą, czy tam na konto bankowe, plus dwadzieścia złotych do wykorzystania w moim sklepie na Allegro. A więc konkurs chyba wszystko, to co chciałem, to powiedziałem. A więc to chyba tyle, macie jakieś tam pytania, wiadomo, piszcie. Dzięki za obejrzenie i nara.